Cześć, witajcie. Tutaj Cygan, a to kolejny odcinek z serii Przecygańmy w Gothic 2 Noc Kruka. Dzisiaj na cel obierzemy sobie dotarcie do miasta. No, chyba tyle. Zbugowany Bezin siedzi na zbugowanym krześle i oczywiście też was serdecznie pozdrawia. Tu wszystko ogarnęliśmy, idziemy dalej. Z tego co pamiętam, miałem jakieś bugi co do tego listu, który odebrałem jednemu z bandytów. Jednemu bandycie, tak. Jego trzeba zanieść do, o ile się nie mylę, Kronosa. Nie wiem, jak on to miał. Jest on w mieście. No, w mieście siedzi i daje lekcję śpiewu. Oczywiście laguje. Mamy dzień, to dobrze. Zapiszmy sobie. O, idziemy dalej. Jak zwykle po drodze kogoś spotkamy. No, a jakżby inaczej. Młody wilk. Stój tylko. Dziękuję ci bardzo. Jezus, te lagi są okropne. Pozbieramy sobie żywność od niego, no i idziemy dalej. Tutaj coś być może... O, są roślina lecznicza. Dalej coś chyba też powinno być. Nigdy tu nie zaglądałem. Tutaj nic nie ma. Zawsze jakaś sztabka tu leżała, o ile pamiętam. Trzeba jej poszukać w tych krzakach. Boże, te lagi. No. Dobra, idziemy na dół. Hop. Na cholerę skaczesz. Nie prosiłem cię o to. Idziemy do pomniku pozbierać <clears throat> dary, które złożyli. Jesteśmy tacy źli. Bierzemy wszystko, co się tutaj da. Oczywiście pomódlmy się o łaskę uświęcającą. Módl się. Jesteśmy tak bogaci, że aż złożymy 10 sztuk złota. Punkty trafień. Ło, jaki przecudowny dar nam udzielił nos. Boję się małych krwiopijców. O cholera jasna. Trzeba spierniczać.
Panyce! Zgubiłem strzałę. Panycku, pomóż nam. O Jezus, lagi.
Hej, wędrowcze! Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór. Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj 3 tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Wyglądasz na wykończonego.
Boże, lagi. O mój Boże.
Czego tu szukasz?
7,2 FPS-y. Weźcie to. O, dobra, poprawiło się troszkę. Podróżuję do miasta.
Podróżuję do miasta.
Przy twoim wyglądzie będziesz musiał przekupić strażników, jeśli chcesz, żeby cię wpuścili. Musisz wiedzieć, co chcą usłyszeć.
Dzięki za info.
A co to takiego?
Możesz im na przykład powiedzieć, że przychodzisz z farmy Lobarta i chcesz się dostać do kowala. Chociaż to raczej nie zadziała. Nie wyglądasz na chłopa.
Rozumiem. W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam owce. Miałeś niesamowite szczęście. Rzadko kto uchodzi z życiem.
Rzadką to ty możesz mieć kupę, a nie rzadko. Ja wszystko przezwyciężę.
Bandyci nie będą już was więcej niepokoić.
O, kolejny poziom. Srogo.
Czemu? Nie żyją?
Zadarli z niewłaściwą osobą.
Chwała Innosowi!
Na pewno nie z tobą będzie.
Proszę, przyjmij ten skromny dar. Opowiem o tym pozostałym.
Uuu, wino. Srogo jest.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic do oddania. Jeśli cię na to stać, może...
Dobra. Idziemy.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Co, ty chcesz swoje owce? O ty. Ależ nie bij go. On jest moim przyjacielem.
Dobra robota! Jedna bestia mniej!
Hehehe, moje doświadczenie. Dobra, uskurujemy. Nie da się uskurować. Zapeszek, o kurde. O shit.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Co? No bij się, bij. Sierpem coś zdziałasz. Owcza.
Jedna bestia mniej.
Owcza. Moje pole! Zostaw moje pole!
Zostaw pole! Dobra. Idziemy do tego wieśniaka. O, tu jest. Ale najpierw przeszukamy chatkę. Puchatka. U góry coś się pojawiło. O, oho, ho, oho, ho, oho. Skórzany mieszyk. Pięknie. Jest moc. Coś tu jest. Stój. Stara moneta. A, skórzany mieszyk. Dobra, wbijaj do góry, Bezi. Tylko mi się tu nie zbuguj, proszę cię bardzo. Sobie zapiszemy. Pernikla. No, wskakuj tu, niezłomny człowieku. Idziemy tu. Dobra, walić to. Nie chce mi się bawić w asasyna. Tu się też ostatnio wchodziło. Jakoś. Dobra. Nie ze mną to. O! Chyba się tam da wbić. Nie, jednak nie. To są tylko bugi z Gothica. No, najpierw pogadamy z tym typkiem.
Czemu wkroczyłeś na mój teren? Po czyjej ty jesteś stronie? Popierasz zbuntowanych farmerów czy króla?
Samego siebie głąbie.
Jestem za farmerami.
Ha! Ten przeklęty podżegacz Onar ściągnie na nas wszystkich nieszczęście. Jak sądzisz, czy paladyni będą się temu wszystkiemu przyglądać w nieskończoność? Po tym, co zrobił Onar, w całym mieście aż zawrzało.
Masz problem. Co tu się dzieje?
Co się tu dzieje?
Pytasz, co się dzieje? Chłopie, skąd ty się urwałeś? Jesteśmy w przededniu wojny domowej. Do tej pory farmerzy traktowali czynsz jako sprawiedliwie naliczany podatek.
Słownik poproszę, nie wiem, co to znaczy.
Jednak odkąd w mieście pojawili się paladyni, coraz częściej odwiedzają nas strażnicy. Kawałek po kawałku rozkradając nasz dobytek. Jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce nic nam już nie pozostanie. Niektórzy farmerzy zaczynają się buntować. Pierwszy był Onar.
No to ci ciekawostka. Dobra.
Szukam pracy.
Jeśli chcesz, możesz.
Dobra, będziemy zbierać te ziemniaki, czy tam, nie wiem,
Dobrze.
Więc pośpiesz się, zanim zmienię zdanie.
rzepę, to jest rzepa. Będziemy trzeba pozbierać, żeby to jest nasza praca. Oraj pole na traktorę. Rzepa. Zbieraj, zbieraj. W końcu za to ci płacą. Tam jest jakiś... Co tam jest? Owca. Myślałem, że krwiopijca.
Rzepa, rzepa, rzepa. Rwącą rzeką przez ogródek zapiernicza krasnoludek. Rachu ciachu. Tu jest rzepa, rośnie pszenica. Coś ciekawego. Raz. Jeszcze trzy. Dostaniemy pieniążki. Albo będziemy mogli u niego kupić ubranko, które pozwoli nam wejść do miasta. Oto twoja rzepa.
Oto twoja rzepa.
Widzisz? Jednak jest z ciebie jakiś pożytek. Zanieś je mojej żonie i powiedz, żeby je ugotowała.
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać 5 sztuk złota. Albo sprzedać ubranie po niższej cenie. Co wybierasz?
Sprzedaj mi ubranie po niższej cenie.
Dobrze, obniżę cenę o 10 monet.
Dobrze. Ale najpierw idziemy dać temu żonie temu gościa rzepę, którą zerwaliśmy. Ale najpierw trzeba poćwiczyć parkour i wejść na szafkę. Nie wiem po jakiego grzyba, ale lubię skakać na szafki. Dobra.
Hej! Mam tu dla ciebie kilka rzep.
Świetnie.
No.
To powinno wystarczyć do nakarmienia tych wszystkich głodomorów. Skoro już tu jesteś, kilka minut temu przychodził tędy wędrowny handlarz. Chyba zatrzymał się gdzieś po drodze do miasta.
Ale ty masz ryj brzydki, o Jezus.
Znajdź go i zapytaj, czy nie ma dla mnie jakiejś porządnej patelni.
Żeby ci przywalić prosto w twarz chłeszki. Daj mi złoto.
Daj mi złoto, a znajdę tego handlarza.
Chyba mogę ci zaufać. Tylko nie wydaj wszystkiego na gorzałe, słyszysz?
No to ci. O, 20 sztuk złota za patelnię. W Mediamarkcie za 10 bym kupił, ale po co? Trzeba przepłacać. Tu trzeba iść później do tego typa. Ale chyba najpierw po ubranie. Nie, nie wiem. Bo trzeba będzie jakieś tam polne bestie zabić, żeby sobie ten plusów narobić u jednego z gościa i później jeszcze dostaniemy, jeszcze trzeba będzie mniej zapłacić za to ubranko, ale nie będę ryzykować. Ale zaraz, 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 zaraz. Ten dupek będzie się... O, tamte polne bestie. Będzie się nam chciał No, a nie. Zaraz, zaraz. Pozbieram najpierw. Co to było? Aha, my damy temu gościowi nasze ubranko, które dostaniemy od tamtego zioma. A za przepustką, którą dostaniemy w późniejszej fazie gry, tego handlarza od patelni, dostaniemy przepustkę i możemy wejść do miasta. To chyba będzie najlepszy, najrozsądniejszy pomysł. A najpierw tu podlecą, bo zabijemy ich z tego. Ale nie ruszaj się. Że co? Jak to nie dedło? Oż w dupsko. O lol.
Jedna bestia mniej.
A to ci dowcipniś. Ale najpierw oskurujemy te wilki. Znaczy wezmę mięsko. Oskurować później. Najpierw pijemy manę. Pijemy piccolo. Że co? Nie mamy żadnych czarów? Co to są za żarty? Dobra, czwórka. Giń. Nie będę na tobie marnować many, ani zaklęcia. Porachuję się z tobą. Za pomocą mojego miecza krótkiego. Albo. Albo. Takim cudem. Dokładnie. O cholera jasna. Dobra, przestraszyłem się. No ciebie chyba porąbało. Teraz naprawdę.
O co chodzi? Idź.
Dobra.
Muszę już iść.
Kurde. No, mam nadzieję, że mnie wpakowałeś. No teraz chodź. Chodź. Kici, kici. Kici, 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 kici. O, lecisz, dobra. Uratuj mnie, ty handlarzu. Tam piracie. Łap się za gacie, dokładnie.
Jedna bestia mniej.
Niczego tu nie znajdę.
Nic nie mogę plądrować z krwiopijców. To ci nieprawość. Dobra, lecimy do góry. O, jest ten kupiec, z którego weźmiemy patelnię i przepustkę. Weźmiemy grabie. O, tu coś jest. Zwój. Zwój, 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 zwój. Tam jest orek. Tam. Tam, w tamtą stronę gdzieś. No, ale nie idziemy na razie do niego. Najpierw zbierzemy serafis. Niebieski bez, przepraszam. Gadawaj.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta. Mam rację?
Może.
<laughs> Wyglądasz na zbiega. Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni. Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje mi się jednak, że mam dla ciebie interesującą ofertę.
Co chcesz mi zaproponować?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta. Mogę ci pomóc dostać...
Dobra. Mamy dać jakiś liścik jakiejś babce, ale nie będę spoilerował, bo po co? Dobra, jakieś haczyki. To do rybnego.
A
Dobra. Co chcesz w zamian?
co chcesz w zamian?
Wiedziałem, że...
Dobra. Pewnie dawaj ten papier. Dawaj. Makulatura.
Muszę iść.
Jak są...
Ale nie. Patelnia, przepraszam. Fuck.
Pokaż mi.
Wybierz sobie.
Dobrze. Co my tu mamy? Piracki kordelans. Dobry, krótki miecz. Nie mamy hajsu, żeby coś to... Mamy maczugę. Jest patelnia, dobra. Mamy maczugę. Amulet duchowej siły. Jakie to jest drogie. O mój Boże.
Muszę iść.
Jak są...
Dobra. Jesteś bardzo drogi, chłopcze. Co? Laga. Mieczyk. Wziąłem maczugę z kolcami, jak się nie mylę. Gdzie ona jest? Nie ma jej. Jezus, co za shit. Albo tu jest na dole. Nie ma. Pochodnia. Jeju. Dobra, zobaczymy. Oho, bogacimy. 25. 25. I 50. Mamy 270 monet. Jesteśmy tacy bogaci. Idziemy kupić, kurde, wódkę w monopolowym. Tak się nachlejemy, że nie będziemy wiedzieć, gdzie jesteśmy. Dobra. Patelnię wziąłem, jak miałem. Tak, dokładnie wziąłem. Idziemy dać tą patelnię naszej kochanej asystentce. Chodź tu. Hildo.
Hej!
No to twoja patelnia.
Oto twoja patelnia.
Dobrze, wypróbujmy ją.
Czy możesz mi dać?
Dawaj żarcie.
Proszę.
Dzięki ci bardzo. Teraz idziemy do tego typa. Da nam ubranie. I chyba pójdziemy do tego gościa, do tego pirata i zakończymy odcinek.
Hej!
No tak będzie najrozsądniej puknięty. Sprzedaj mi jakieś ubranie.
Mogę ci dać czyste, jeśli mi za nie
O psz, ile chcesz?
Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu, pomogłeś mojej żonie, Malet mówi, że przepędziłeś bandytów. Mieliśmy przez nich całą masę problemów. Dziękuję ci.
Dla ciebie?
40 sztuk złota.
Pryszcz, proszę cię bardzo.
Daj mi to ubranie.
W moim domu stoi, że...
A psz. Mógłbym szybciej wziąć ten kufer, no ale czemu bym mógł kraść? Trzeba to załatwić bardzo rozsądnie, pracując na polu.
Dobra, kufer. A w środku dywan. Coś nowego. <laughs> Nikt nie widział. <laughs> Dobra. Ile to ma obrony? O, plus 15. O Jezus. Dobra, lecim na Szczecin, bo na Radom nie jadą. Uuu. Farmer. O, I believe I can fly. Dobra, zapiszemy sobie. Spam z zapisami. No i Gregu.
Hej! Jeszcze jedno.
Posłuchaj mnie, chłopcze. Muszę pogadać.
Hej, ty!
Chyba spierniczyłem całą sprawę.
Jeszcze jedno.
Posłuchaj mnie, chłopcze. Muszę się pogadać.
O, to się pocałuj w dupę. Chciałem ci dać albo ubranko, albo jakiś papirus, ale widzę, że jesteś tak bardzo głupi, żeby tego nie brać. Tam mamy dwóch skurczybyków.
Stać! Jesteś jednym z pomocników z farmy Lobarta?
Nie drzyj się.
Ode mnie tego nie dostał.
Nigdy cię tu nie widziałem.
Od niedawna pracuję dla Lobarta.
Co sprowadza cię do miasta?
Czemu nikt mnie nie
Muszę porozmawiać. Chcę się przyłączyć do straży, coś czy tamten. Muszę naprawić ekwipunek.
Chciałbym zobaczyć się z kowalem. Muszę naprawić ekwipunek.
W porządku, możesz przejść. Gdybyś spotkał Lobarta, każ mu porządnie karmić owce.
Dziękuję.
Niedługo wracamy.
Och, śmieszny jesteś. Taktyka strażnika.
Mówią to i owo.
Nie czuję, jak rymuję.
Stój, nieznajomy.
Tego nie powtarzaj.
Dobra. Ten będzie nam pierniczył
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
o jakichś zagrożeniach niesprzyjającym Khorinis.
Nie potrafi niczego powstrzymać dla siebie.
Nie wiem już, w co wierzyć.
No. Dobra, coś mi tam będzie pierniczyć o przepisach.
Tajemnica potrafi wodą.
Górne miasto po prawej.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Dziękuję za info.
Mój mąż uważa inaczej.
Członek straży.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Zdobyć coś tam, coś tam. Gdzie mogę spędzić?
Nie potrafi niczego
O.
Gdzie mogę spędzić noc?
powstrzymać dla siebie.
Jeśli szukasz miejsca do spania, udaj się do gospody naprzeciwko koszar.
Moje zdanie i tak nikogo nie
Paladyni opłacają kwatery dla wszystkich przyjezdnych.
Zawsze to powtarzałam.
Wędrowni handlarze również tam sypiają.
Ty to znowu masz.
Gdzie mogę...
Ktoś musi pracować.
Dobra.
Muszę iść.
To było oczywiste.
Lecim tu. Co ja chciałem?
Kto opowiada takie rzeczy?
Hy, ha, hy. Idziemy do Kronosa, czy jak mu tam było.
Ode mnie tego nie dostał. Trzeba mi więcej.
Oj, przepraszam was bardzo.
Odłóż broń! Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Ale miałem coś zrobić.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Na tym o ujęciu pięknym skończymy ten odcinek.
Naprawdę sama widziałam.
No.
Nie wiem, czym to było oczywiste.
No, to na razie i cześć.